Następna para Kamil Hassan oraz rekordzista Wojtek Sobierajski.
Tu się nie uderzą raczej.
Tak, panów z ochrony prosimy o zostanie. Pierwsza krew już jest. Właśnie się wymienili. Wzrostowo też różnica, tak jak mówiliśmy, na korzyść Wojtka.
O, Has jest underdogiem, ale jaja.
Dobry, nie przestraszył się.
<laughs> Nie wiem, tak szczerze, ten rekordzista ma taki spokój, kurwa, w sobie.
Tutaj nie będzie złej krwi, ale spojrzenia lekko zabijają, przynajmniej z jednej strony. Panowie, pozycja bokserska.
Czemu on ma ksywkę rekordzista? Nie wiem, dziwne to jest.
Wielkie brawa, Wojtek Sobierajski oraz Kamil Hassan. I ostatni
Powiem ci tak, zazwyczaj nigdy się nie dzieje tak, że jest ktoś, kogo nie znam, przychodzi i kurwa jedyne, do czego można mieć do niego zarzut, to kurwa, że ma dziwną ksywkę.
face to face, czyli Diables oraz Lech. Zapraszamy.